Cześć, witajcie, to ja KacperPlayGames, a to kolejny odcinek Minecraft sezon drugi, tak. Tutaj możecie zauważyć, po waszej prawej jest mój pupil, tak. Owca. Zaraz z nią się przywitacie, bo to jest wczoraj, nie, przedwczoraj się tu bawiłem i parę rzeczy zrobiłem, ale to wam zaraz powiem jakich. Sorry za to, ale musi być cicho. Dobrze, już możecie coś zauważyć, ale to nie jest o to, co mi chodzi. Sorry za te dźwięki. Dobrze. Tutaj mamy farmę. Zrobiłem taką. W tej cukrowej zrobiłem tam. Albo może być tu, piszcie w komentarzach. Dobrze, i najważniejsze, już niektórzy pewnie zauważyli na początku odcinka, to nie jest to, co... Przechodzimy do najważniejszej części odcinka. Tak. Proszę. Farma. Tak. Poza nagraniem... What? Poza nagraniem zrobiłem faremkę taką. Kurde, ta muzyka mnie zagłusza. Chwilka. Nie wiem, będzie wyłączona. Tak. Albo ją załączę, bo tam słychać dźwięki, telewizor słychać. Piszcie w komentarzach, co chcecie z tą kamerką. Bo ja nie wiem, czy mam z kamerką nagrywać Minecrafta czy bez. Mógł z kamerką nagrywać. Tak. Chwila. O, słyszeli? Dam napis fulla, bo tu będę coś zaraz robił. Nie chcę, żeby mnie potworki zatrzymały. Tak, dobrze. I możecie napisać, czy to ma być magazyn lub farma. Bo tu bym mógł zrobić farmę, na razie są zwierzęta, mogę przenieść. Zrobić do tego tu gówna, że tak to powiem. Kurde, jak klatkuje. Nie wiem, ile ma FPS-ów, kurde, ja. 4 FPS, what the fuck. Dobra, ogarnę. Oni. I tutaj zrobię takie coś, że jak na przykład takie coś, taka akcja się wydarzy.
To sobie idzie podpłynąć, bo tak na zawsze w Minecrafcie nie da się podpłynąć na jeden klocek. Wynurzyć, znaczy wejść na ląd na jeden klocek, a półpłytki są wspaniałe, żeby to zrobić, bo są tylko półpłytki, więc zrobiłem takie coś. Może tu zrobię taki port łódek, coś takiego. Tylko to pierwsze przesadzę. Tutaj gdzieś, bo tu nie rośnie, widzę. Tak, ile już mamy nagrania? Bo nie mam, no mało czasu na razie, to możemy jeszcze tu coś zrobić. Może nie zrobić, ale coś wam powiem. Zamierzam skończyć tą serię w kolejnym odcinku. Chwila. Może nie w kolejnym odcinku. Ile my już mamy odcinków? Później i tak sprawdzę. To chyba będzie 8 czy 7. To do 10 odcinków dobiję i później zrobię jedną taką długą serię, ok? Napiszcie w komentarzach. Dobra, jedynka to jest, żebym jeszcze, żeby w kolejnym odcinku skończyć tą serię. A napiszcie, kto chce jedynkę, to niech napisze jedynkę w komentarzu, a kto dwójkę. Dwójka to jest, żeby jeszcze do 10 dotrwać i skończyć. Piszcie w komentarzach. I was ten, niektórzy może go subskrybują, niektórzy nie. MP Paprocki, Playing Games. Link będzie do, znaczy nie, sorry, nie będzie w tym, nie będzie do jego kanału linka, ale subujcie mnie. Źle to zabrzmiało. On cały czas, jak nim na Facebooku piszę, to cały czas chce tylko odcinki, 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 odcinki. No i dobra, postanowiłem zrobić. Wiem, że długo już nie było. I pytam się was, czy zrobić unboxing Assassin's Creed 3, 4, 4 na PS3. Jak chcecie, możecie napisać. Będzie też Assassin's Creed 3, też możecie napisać, czy po świętach wielkanocnych będzie Assassin's Creed 3. Prawdopodobnie to też mogę zrobić unboxing, ale czwórka powinna być jak ja to wrzucę, to dzisiaj jest wtorek. Wrzucę to we wtorek 31, a gra powinna przyjść we piątek, najpóźniej w piątek, nie, albo w środę, albo w czwartek, a najpóźniej w piątek. To zależy, jak się tam wyrobią z tym przesłaniem. Dobra, ja bym już skończył, bo to jest taki krótki odcinek. Kurde, jakaś tam kurde, siostra z jakąś maskotką tam przyszła i Zagłuszam tamto, co tam możecie usłyszeć, bo nie chcę, żebyście tego słyszeli. No to ja bym kończył. Więc łapkujcie, subskrybujcie, co tam chcecie. Może prawdopodobnie dzisiaj się jeszcze jeden pojawi, ale tego nie zapowiadam. To siemaneczko, ziomale. Sorry za to jeszcze. Cześć.